Z tej strony Stanley, a przed nami kolejny dzień w mieście snów.
Hej, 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 witam was, moi drodzy, bardzo serdecznie. Eee, no, nagrywam ten odcinek od razu po tym, który teraz wyszedł. Powiem wam, że akcja jak z jakiegoś szpiegowskiego filmiku z Jamesem Bondem w roli głównej. No, powiem wam, że fajnie, fajnie, bardzo naprawdę przyjemna akcja.
Myślę o tym, co powiedział Hansen.
Songbird to chodząca broń masowej zagłady. A Hansen mają w garści.
I w każdej chwili może z nią zrobić, co zechce. Słuchaj, Vi.
No.
Trzeba ją z tego wyciągnąć. Dla dobra nas wszystkich.
Facet wie o grzechach Myers.
Jeśli do wiadomości publicznej wydostanie się informacja o tym, że prezydentka złamała prawo międzynarodowe dotyczące cyberprzestrzeni...
N U S A ma przejebane.
Hmm.
Mhm. Myers będzie miała wybór. Albo pozwolić, żeby wdeptano ją za to w glebę, albo postawić się całemu światu i wywołać kolejną wojnę. Och, czemu nigdy nie możemy zrobić czegoś po prostu według planu? Och, mam złe przeczucia. Bardzo złe.
No ja tu również mam cholernie złe.
Teraz razem z kolegą zapierdalacie do wyjścia. Prosto przed siebie. Odprowadzę was.
Aha.
Chodź, Vi. Nie ma na co czekać.
Reed.
Nie teraz.
Idę, idę.
No. I bez wygłupów.
No dobra. Nawet nie mam chęci z wami się teraz napieprzać. Chociaż kurde działko tutaj jest, także...
Dobrze. Już wychodzicie? I co? Fajna impreza była?
Zajebiste.
Nie zwracaj uwagi. Zaraz stąd wyjdziemy.
No coś czuję, że nie do końca chyba.
To se pokozaczyłeś. Teraz spierdalaj!
No. Ciekawie. To jaki wi- no. Widok mają ładny. Niczego sobie.
A teraz bez zatrzymywania. Wypierdalać.
Chodź ze mną.
Idę, idę. Tutaj do auta tego? Nie, bo to nie twoje auto.
Jak robota, Vi?
Mamy wszystko.
Ogarnąłeś netrunnerów? Obydwoje sam?
Mamy wszystko.
No, no, i potem jeszcze zniknąłeś stamtąd jak gdyby nigdy nic. Ekstra.
Mm.
Przyszedł Hansen.
No.
Zagroził, że jeśli Myers mu nie odpuści, opowie całemu światu o przebijaniu Blackwalla i o Songbird.
Czyli wie, czym jest Somi dla prezydentki.
Bronią masowej zagłady. Tak, wie o wszystkim.
Coś mi tu śmierdzi, wiesz?
Musimy ją stamtąd wyciągnąć, Reed.
Tego się spodziewałem. Hmm. Dobra, słuchaj, ja i Alex zajmiemy się analizą danych od Songbird. Zejdzie nam na to dzień lub dwa.
Dobra, będziemy w kontakcie.
Dzięki. Odezwiemy się do ciebie najszybciej, jak to możliwe. I jeszcze jedno, Vi. Zajebista robota.
To to twoje auto? No, no, no to wygląda, że chyba twoje. No, pogoda jak z Blade Runnera. Ciekawe. Dostaliśmy telefon, moi drodzy, od Reeda, że już rozpoznanie zrobione, czy tam te grubsze afery. Mamy udać się do kryjówki Alex. Także się tepniemy tutaj, moi drodzy. No. No dobrze. No, wygląda to nieźle. Blade Runner pełną gębą.
Żadnej podpisy. Każdy gliniarz dostaje kulkę. Zasada druga. Żadnych kotków. Nie mają dostępu. Zasada trzecia. Moi ludzie czuwają nad bezpieczeństwem dzielnicy.
Ciekawe.
No dobra. Do kotłowni. A to ciekawe, po której stronie się otworzy. Po tej czy po tej?
Reed, to jest zupełnie serio. Pamiętasz, co było, jak ostatnio mieliśmy taką rozmowę?
No, najwyższa pora. Jesteśmy w trakcie dopinania ostatnich części planu.
No a co się dzieje?
Zaufanie odbudowane?
Na razie przypomina mi to wszystko kilka sytuacji z przeszłości. A zwłaszcza jedną. Przed Night City byliśmy razem w Kolumbii.
Ciekawe jaką.
Medellin, pierwsza misja Songbird.
Dobra, mniejsza o to. Stare dzieje, a my mamy robotę do zrobienia tu i teraz.
Opowiedz mi o tej akcji w Medellin. O co tam chodziło?
<laughs> Dobra, o co chodzi po tej?
Mieliśmy na celowniku gościa, który robił interesy z prezydentem kraju. Sprzedawał mu kradziony korporacyjny tech.
F I A zajmuje się takimi rzeczami?
A, nie usłyszysz o tym w wiadomościach. Wtedy też korzystaliśmy z kradzionej tożsamości. Nie poszło najlepiej, ale to naprawdę długa historia.
Brzmi ciekawie. No powiedz mi... Nie, nie będziemy tutaj, moi drodzy, tego przedłużać.
Może opowiesz mi innym razem. Mamy coś do zrobienia.
Może. Teraz zabierajmy się do roboty.
No dobra.
Chodź, zobaczysz, co mamy przygotowane.
Guzik. No, co tu się znajduje? Operacyjna. A, widzę, że porządek już jaki taki zrobiony. O, i tutaj plany jakieś nawet. O, nawet ścianka jest.
Rozpracowaliśmy materiały z chipu od Somi. Dała nam dobrą podstawę do dalszej roboty operacyjnej. Obserwacja, zbieranie danych, przygotowanie planu. To wszystko już za nami. Jesteśmy gotowi, żeby no, naprawić błędy przeszłości.
Reed, kurwa, odpuść sobie, co? To nie twoja wina. Ta dziewczyna podjęła różne decyzje i teraz ponosi ich konsekwencje.
Została zmanipulowana, bo nie miał kto jej pomóc. I teraz płaci za to cenę.
No.
Vi, tu są szczegóły misji.
Gdzie? Yy...
Alex ma rację. Jeżeli ktoś tu jest winny, to Myers, a nie ty.
Jedno nie wyklucza drugiego. Nasz cel – wyciągnąć Songbird od Kurta Hansena.
No dobra.
Niestety nie możemy jej tak po prostu odbić, bo...
Bo na skutek swojej służby dla N U S A i Rosalind Myers dziewczyna została zainfekowana przez coś, co przyszło spoza Blackwalla.
Aha.
Nie będę udawał, że wiem, co to jest i jak działa. Ważne, że jeżeli ona nie dostanie na to lekarstwa, umrze.
To lekarstwo ma formę sztucznej inteligencji i zostało zapisane na matrycy neuralnej.
O kurde.
To tę matrycę musimy ukraść.
Matryca neuralna. Hmm. Ile wiemy o tym techu?
Matryca znajduje się w środku mainframe'u, który ktoś wyciągnął z bunkra pod Dogtown. Bunkier był częścią projektu Cynosure, wspólnej operacji Militechu i U S A, która miała stworzyć kontrę na Soulkillera Arasaki. Sama matryca służy do przechowywania sztucznej inteligencji pochodzącej zza Blackwalla.
Aha.
Pozwala zmusić ją do wykonywania konkretnej akcji. W tym wypadku naprawienia was.
Okej. To jaki jest plan?
No, brzmi...
Pretekstem do przejęcia i Matrycy, i Songbird jest spotkanie z parą netrunnerów. Ich już poznałeś. Hansen zatrudnił Francuzów, bo lata temu pracowali dla Militechu i znają ich zabezpieczenia.
A konkretnie sprzedają Hansenowi kody dostępu, które pozwolą Songbird otworzyć mainframe. Hansen myśli, że da mu to dostęp do danych z tajnych badań Militechu i N U S A. Nie wie, że w środku jest matryca neuralna. Mamy przygotowane kradzione osobowości. Teraz musimy tylko usunąć bliźniaki z równania.
Aymeric i Aurora Cassel. Mm, wiemy o nich coś więcej niż pokazali w trakcie gry?
Wiemy bardzo dużo. Songbird przygotowała nam pełne dossier. W dużym skrócie to para netrunnerów, która zaczynała w Militechu. Ale kiedy okazało się, że ciemna strona płaci więcej...
Jasne. Widać było, że lubią pieniądze.
Oj, lubią. I to ich zgubi, kiedy trafią na nas. Musimy ich przejąć, zanim spotkają się z Hansenem.
Rozumiem, że szykujemy porwanie.
No dobra.
Jak chcemy to zrobić?
W Night City korzystają z wynajętego pojazdu i to ich słaby punkt. Musimy namierzyć ich furę, a potem ją przejąć, zanim dotrą na spotkanie. Vi, to twoja robota. Zhakujesz system namierzania samochodów. Więcej opowie ci Alex. Po przejęciu wcielicie się w ich rolę. Imprinty kradzionych osobowości są już gotowe.
Jaka jest twoja rola, Reed?
Przygotowuję drogę do ucieczki. Kiedy załatwicie sprawę, trzeba będzie szybko stamtąd znikać. Ogarnę transport i upewnię się, że wyjedziemy bez problemów.
No to czas na ostatni punkt. Spotkanie z Hansenem.
Hansen kupuje od was klucz dostępu do mainframe'u. Krótko mówiąc, kod do otwarcia skrzynki z lekarstwem. Będzie oczekiwał, że jedno z was zostanie z nim w formie zabezpieczenia. Drugie poda klucz, pracując razem z Somi.
Ja zostaję z Hansenem. Ty schodzisz do Songbird. Kiedy będziecie w trakcie, dajesz mi znak.
Aha.
Rozbrajam Hansena. Likwiduję jego i jego ochronę.
No, nie.
Poradzisz sobie sama z Hansenem i jego ludźmi?
Umiem coś więcej niż tylko się przebierać, wiesz? Element zaskoczenia będzie po mojej stronie. Ale to miło, że się martwisz.
Bardziej martwię się o powodzenie misji.
Czyli do tego mam jeszcze zabić Hansena.
To rozkaz bezpośrednio od Myers. W końcu próbował dokonać na nią zamachu. Potwierdziłem to z nią.
Hmm. A Songbird?
Ją mamy uratować. Myers sama ci to powiedziała. Wszystko jasne? Jak masz jakieś pytania, to czas, żeby je zadać.
W sumie mógłbym się zapytać, co będzie, jeśli kurna będę musiał wybrać między tobą a tamtą, bo coś czuję, że nadejdzie
Wszystko jasne.
Ziemia do wi.
taki wybór.
Zabierajmy się do roboty. To co? Czas pogadać o przejęciu netrunnerów.
Jasne, zaraz ci wszystko wyłożę.
No dobra. No, co masz dla mnie?
Przejęcie netrunnerów. Jak to robimy?
Oni korzystają z wynajętej fury. Przejmiemy systemy firmy, z której wzięli wóz. Firma nazywa się Charon Exotics. Korzysta ze stacji namierzania rozstawianych po mieście. Uzyskamy do nich dostęp, to znajdziemy samochód.
Mhm, jasne.
Znalazłam jedną stację niedaleko. W pobliżu Pacifica Serenity Bible Church. Sprawdź ją.
Okej. Przejmujemy stację i namierzamy samochód. A później?
Później użyjesz tego. To otworzy drzwi, a potem pozwoli ci przejąć kontrolę nad pojazdem.
Widziałem kiedyś coś takiego. Od magików z Kabuki, spod lady. No nie zadziałało.
N U S A mają lepszych magików niż Night City.
Oby.
Jak dotrzesz w okolice stacji, użyj skanera, żeby ją znaleźć. Nie powinna być trudna do namierzenia. Ogarniesz to.
Zabieram się za to.
No dobra. Coś jeszcze? Masz dla mnie? Porozmawiaj z Alex. A, dobra, czyli tyle, tak? Wyjdź z kryjówki, to moi drodzy, wyjdziemy z kryjówki i zakończymy ten materiał.
Dość będzie to taki materiał chyba krótki, no nie wiem. Bo sam w sumie nie wiem, co jeszcze tutaj porobić.
Vi, nie mam dużo czasu, żeby rozmawiać. I mam dwie sprawy. Pierwsza jest pragmatyczna. Udało mi się poprawić firmware twojego relika. Zaraz zobaczysz, o czym mówię. Przesył będzie bezbolesny.
Mówiłaś, że masz dwie sprawy.
Masz jakiś problem?
To coś bardzo ważnego, co musi zostać między nami. Dowód mojego zaufania. Wyślę ci koordynaty. Przyjdź po zmroku, będę mogła wtedy swobodnie rozmawiać.
Jasne.
Muszę kończyć. Do zobaczenia.
No, moi drodzy. Było to ciekawe. Także dziękuję wam bardzo serdecznie pogodą jak z Blade Runnera. Piękna pogoda. Także dzięki wam, moi drodzy, bardzo serdecznie. Z tej strony był ja, czyli Reznov. Dziękuję, cześć i no co, na razie do następnego odcinka. To pa.